Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy testować najdziwniejsze gry. Start! Dobra, pierwsza gra. Ucieknij od nektarynek. W głównej tej grze chodzi o to, że zbierać nektarynki. Tam jest Henio, o kurde, goni mnie właśnie teraz.
I nektarynki 3,89 kilo.
Ups, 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 ups. Dobra, jak widzicie, to jest gra a la typu Survive.
Nektarynki.
I w sumie nawet jest spoczko, raz nagrywam z niej odcineczek.
Wieża Babel. I nektarynki 3,89 kilo.
Możecie go zobaczyć już na moim kanale.
Co języczni. Nektarynki.
I znowu mnie złapał Henio.
Nektarynki.
O Henio, co to ma znaczyć? No dobra. Już. Dobra, ucieknij z wściekłej głowy, ale to nie jest ta zwykła wersja. To jest ta troszkę bardziej głupsza wersja. Za chwilkę się przekonacie dlaczego. <laughs> Dlatego. <laughs> O. O mój Boże. Ta głowa jest po prostu unnormalna. A ślepi zaułek. Nie. Łatwo ją jest przechytrzyć. Turbo łatwo. A, następna. Następny spawn point już mamy. Uf. Co to jest za jumpscare? Dobra, następna gra to jest coś z filmu, którego się w ostatnich 2 miesiącach się turbo dobrze wybił. Chodzi mi tutaj o K-pop Demon Hunters i zawsze jak coś jest popularne, to na Robloxie powstają o tym biliardy gier. Z tym domkiem na przykład i tam są złe postacie i one chcą cię zabić. To jest chyba już normalne, każdy zna takie gry. To gra już od ostatnich 3 lat w Roblox albo nawet dłużej. Wiecie, o co mi chyba chodzi. Auć. To zbyt proste do przechytrzenia. Nienawidzę tej muzyki. O, fajne dojo. Mi. Nie ma już prędzynki. Papa widzowie, to wszystko na ten odcinek.